Cześć, witam Was na moim kanale na YouTubie. W dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać Wam fajny, uniwersalny zestaw ćwiczeń rozciągających do wykorzystania dla każdego. Trening ten możecie sobie wykonywać na co dzień. Na pewno poprawi Wam fajnie Wasze zakresy ruchu, Waszą mobilność i przy okazji poprawi też humor, wytworzy endorfinki, także zapraszam serdecznie do filmu.
I zaczynamy od krążeń głowy, najpierw w jedną stronę i teraz w drugą. I pracujemy głową góra-dół. I patrzymy lewo, prawo. I przechylamy głowę na boki. I przechodzimy do krążeń ramionami. Najpierw do przodu i do tyłu. I krążenia bioder w jedną stronę i w drugą. I łączymy sobie obie nogi i wchodzimy na palce i wyciągamy ręce wysoko do góry, do sufitu. Staramy się maksymalnie prostować ręce. Do góry idziemy z wydechem. Ok. I teraz łączymy obie nogi i schodzimy ze skłonem. Staramy się złapać się mniej więcej przy kostkach. Głowa schowana, oddychamy spokojnie. Ok, wracamy. I teraz przenosimy prawą nogę na drugą stronę i ponownie schodzimy ze skłonem i z wydechem. Ok, wracamy z powrotem. Wracamy prawą nogą i tak samo przenosimy lewą nogę i ponownie schodzimy ze skłonem.
I wracamy z powrotem. Wracamy lewą nogą i schodzimy sobie teraz na matę. Rozsuwamy sobie obie nogi szerzej, rotujemy się do lewej nogi i pochylamy. Oddychamy spokojnie. Pamiętamy, żeby w każdą pozycję rozciągania wchodzić z wydechem. Oddychamy spokojnie, płynnie. Ok, wracamy z powrotem i rotujemy się do prawej nogi i dokładnie tak samo pochylamy się z wydechem. Ok, wracamy, rozluźniamy i teraz obie nogi łączymy razem i pochylamy się do obu nóg jednocześnie. Staramy się nogi trzymać prosto, nie uginać. Ok, i rozluźniamy. Przenosimy sobie teraz, przysuwamy prawą nogę do lewego uda i pochylamy się tylko do lewej nogi. Ok, rozluźniamy i zamieniamy. Teraz prostujemy prawą nogę, lewą przysuwamy i pochylamy się do prawej nogi. Tak samo z wydechem. Oddychamy spokojnie. Staramy się, żeby pozycje w rozciąganiu nie sprawiały nam zbyt dużego bólu. Raczej ma być to przyjemne niż nieprzyjemne. Ok, rozluźniamy i przenosimy sobie obie ręce z tyłu. Obie nogi uginamy, rozsuwamy troszkę szerzej i teraz obie nogi jednocześnie w jedną stronę i trzymamy chwilkę w tej pozycji. I przenosimy nogi w drugą stronę. I wracamy jeszcze raz.
I jeszcze raz w drugą stronę. Ok. I teraz przechodzimy bardziej na plecy. Lewa noga zgięta, prawą nogę zakładamy sobie na lewą, mniej więcej kostką przy kolanie i łapiemy się za lewe udo i przyciągamy do siebie. Pamiętamy, żeby oddychać spokojnie, płynnie. Wdech nosem, wydech ustami. Ok, i prawą nogę zabieramy, a lewą nogę prostujemy do góry. Palce kierujemy na siebie i chwilę przytrzymujemy. Staramy się w miarę możliwości nogi lewej za bardzo nie zginać. I teraz tą lewą nogę zginamy i przyciągamy zgiętą do siebie. Ok, i teraz lewą nogę zakładamy na prawą i łapiemy się za prawe udo i przyciągamy do siebie. Ok, i lewą nogę zabieramy i teraz prawą staramy się wyprostować. Palce kierujemy na siebie, przyciągamy lekko prawą nogę. Staramy się, żeby dół pleców nie odrywał nam się od maty. I prawą nogę teraz zginamy i przyciągamy zgiętą do siebie. I teraz prawą nogę dołączamy do lewej, ręce rozkładamy sobie do boków i obie nogi jednocześnie kładziemy w jedną stronę. Góra ciała zostaje na macie, łopatki staramy się nie odrywać od maty, klatka piersiowa do sufitu i przenosimy nogi w drugą stronę. I jeszcze raz zmieniamy.
I ostatni raz w drugą stronę. Ok, i wracamy z powrotem i przechodzimy sobie teraz do siadu skrzyżnego i podpieramy się lewą ręką o ziemię, a prawą rękę wyciągamy do góry. Maksymalnie staramy się rękę wyprostować jak najwyżej. Wyobraźmy sobie, jakby ktoś nas chciał ciągnąć za rękę. I teraz pochylamy się w lewą stronę do lewej ręki. Rozciągamy jeszcze bardziej. Prawa ręka cały czas wyprostowana, staramy się jej nie zginać. I pochylamy się do przodu, do lewej nogi. Ok, i obracamy się teraz za prawą dłonią wzrokiem. I wracamy z powrotem i zmieniamy stronę. Teraz podpieramy się prawą ręką, a lewa maksymalnie do góry. Jak najwyżej wyciągamy rękę. I ramię staramy się przy uchu trzymać, jak najbliżej przy głowie. I pochylamy się w prawą stronę, teraz do prawej ręki. Lewe ramię cały czas prosto. I pochylamy się do przodu, do prawej nogi teraz. I teraz obracamy się za lewą dłonią wzrokiem. Ok, i wracamy z powrotem. I przechodzimy sobie teraz do pozycji podporu. Dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder i od prawej ręki obracamy dłonią do sufitu i wsuwamy się pod lewą rękę i kładziemy się na prawym ramieniu. I wracamy z powrotem do podporu i to samo teraz druga ręka, dłoń do sufitu i kładziemy się na lewe ramię. Lewą rękę staramy się prosto trzymać, nie uginać.
Ok, i wracamy z powrotem i unosimy sobie teraz kolana do góry i przechodzimy do pieska z głową w dół, czyli biodra do sufitu, chowamy głowę i dokładamy rozciąganie łydki, czyli jedną nogę uginamy, drugą prostujemy na zmianę. Ok, i wracamy kolanami na matę i biodrami idziemy do tyłu, ręce utrzymujemy prosto. I wracamy do podporu i przechodzimy teraz do przodu. Biodrami staramy się zbliżyć do maty, ręce utrzymujemy prosto, barki daleko od uszu, klatka piersiowa wypięta do przodu. Ok, i z tej pozycji wracamy do tyłu z powrotem, ręce prosto. I teraz obie ręce przesuwamy w lewą stronę, reszta pozycji się nie zmienia. I przenosimy ręce w drugą stronę. I wracamy z powrotem do środka jeszcze na chwilę. Ok, i z tej pozycji teraz wychodzimy sobie lewą nogą do przodu, obie ręce podpieramy się przy nodze i wchodzimy do obrotów od lewej ręki, 5 powtórzeń. Wzrokiem idziemy za dłonią, staramy się maksymalnie obrócić. Ok, i po 5 obrotach przenosimy się na lewe udo i przesuwamy do przodu, do tyłu. Staramy się pięty nie odrywać od maty.
I na boki teraz, do lewej, do prawej kolanem pracujemy. I kółeczka. Najpierw w jedną stronę chwilę. I ruchy okrężne w drugą stronę. Ok. I teraz przechodzimy do tyłu. Siadamy sobie na prawej nodze. Lewa noga zostaje wyprosto. Palce kierujemy do sufitu i pochylamy się lekko do lewej nogi. Oddychamy spokojnie. Ok. I teraz lewą nogę przesuwamy. Zginamy ją sobie pod brzuchem. Prawą nogę prostujemy maksymalnie do tyłu. Ręce prostujemy i schodzimy sobie jak najniżej do maty. Ok. I zmieniamy nogę. Cofamy lewą. Teraz wychodzimy prawą nogą do przodu. Wracamy do podporów. I teraz od prawej ręki obracamy się 5 razy. Każde powtórzenie z wydechem. 2, 3, 4 i 5. I przechodzimy teraz na prawe udo i przesuwamy się do przodu, do tyłu najpierw. Tak samo jak na lewej nodze. Staramy się piętą nie odrywać od maty. I pracujemy do boków za chwilę. Lewo, prawo. I ruchy okrężne w jedną stronę kółeczka i w drugą stronę.
I przechodzimy do tyłu, teraz na lewą nogę siadamy i pochylamy się do prawej nogi wyprostowanej. Palce do sufitu i przytrzymujemy chwilkę tą pozycję. Ok, i wracamy. Przesuwamy prawą nogę i zginamy ją teraz pod brzuchem. Lewą nogę prostujemy do tyłu. Ręce możemy do przodu wyciągnąć. I trzymamy chwilkę tą pozycję. Ok. I przechodzimy do głębokiego przysiadu teraz. Rozsuwamy sobie obie nogi szerzej i staramy się wejść jak najgłębiej w pozycję. Ręce sobie dajemy od środka, między nogi. Rozszerzamy rękami od środka, staramy się nogi nieco szerzej. I przenosimy teraz ciężar ciała do boków, do lewej, do prawej. I teraz obie ręce kładziemy na macie, prostujemy się nogami, biodra w górę, głowa jeszcze schowana przez chwilę. I przenosimy dłonie na łokcie. Chwilka w takiej wiszącej, luźnej pozycji. I powolutku z wydechem, kręg po kręgu, staramy się nie za szybko, prostujemy.
Super, dzięki bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dobrnęliście do końca, wykonaliście ze mną cały trening. Przypominam, że możecie go wykonywać na co dzień. Nie przejmujcie się, jeśli jakieś zakresy ruchu nie były jeszcze u Was pełne, nie udało się wykonać ćwiczeń w pełnym zakresie. Róbcie to na co dzień, to jest najważniejsze, żeby tego nie zostawiać, tylko codziennie, regularnie te ćwiczonka wykonywać, a z każdym kolejnym treningiem będziecie czuli wyraźną poprawę. Przypominam, żeby filmik polajkować, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, dajcie fajny komentarz i ćwiczcie na co dzień, korzystajcie. Dzięki bardzo, do zobaczenia, hej!